Witam wszystkich serdecznie, Maciej Włudzik. Jest parę gołąbków z czerwonych Jansenów. Jeśli kogoś by to interesowało, to jest w granicach tam chyba trzynastu sztuk. A tutaj akurat przyniosłem kilka, bo nie będę ich tutaj wszystkich gniótł, ale one są wszystkie wychowane tutaj u mnie na gołębniku, w gołębniku rozpłodowym. Czyli jak najbardziej, jeżeli kogoś to interesuje, zapraszam. Co do, co do mówię, płci tych gołębi, no jest to u, u tych gołębi dosyć takie problematyczne na początku, ale tu, tu już praktycznie powinniśmy dokładnie bardziej wiedzieć, nie dokładnie, bo tutaj głowy to nie dam, ale powinniśmy wiedzieć, co jest co. Te dwie to na pewno będą samice. Tutaj, tutaj ten jeden na pewno samiec, ten czerwony, to to jeszcze w gruncie rzeczy też ciężko powiedzieć, ale to będzie też chyba samczyk. Te dwie samice, czyli coś tu możemy dobrać, ale tak jak powiedziałem, głowy nie daję. To są gołębie, które ciężko rozpoznać, jak są, jak są nawet młode dwa, który jest który. Chyba że, no mówię, będziemy patrzeć typowo na wielkość w gniazdach, no to, to wtedy widzimy, a tak to, tak to dosyć, dosyć ciężko. Tu widzimy, tu są e, dwie samice, które się, mówię, zachowują, e, tak jak mówię, przystało na <laughs> bojowego samczyka. E, Ale ja je teraz będę wrzucał do gołębi tam starszych, e, czyli tam się powinno okazać, co jest czym, czyli będziemy wiedzieć. Muszę im, obrączki mają, obrączki mają moje i, i z oddziału Krzysia Kłosa, gdyż, gdyż akurat mi się skończyły, ale na pewno to są gołębie tutaj ode mnie z rozpłodu. Jeżeli kogoś interesuje, to zapraszam. Gołębie, ja tymi gołębiami praktycznie nie lotowałem, wszystkie są sprzedawane, te gołębie bardzo fajne są, bardzo fajne są ludzi spostrzeżenia co do lotów. Kilka gołębi naprawdę bardzo fajnie poleciało. Jako młode bardzo fajnie lecą, jako roczne samiczki, samiczki potrafią bardzo fajnie siadać, tak jak z tego, co, co mi tutaj koledzy później zdają relacje, z, nawet z lotów takich pięćsetek.
Czyli, czyli myślę, że te gołąbki, te gołąbki niektórym może się przydadzą. Nie namawiam, ale jeśli ktoś, ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. pięćset trzy sto sześćdziesiąt cztery trzysta dwadzieścia. Ten telefon jest od lat, nie zmienił się. <clears throat> Jeszcze jest tam parę deklaków, ale to późniejsze są gołębie, czyli tam mogą sobie dorastać u mnie. <clears throat> Część gołębi będzie u mnie też na pewno wystawionych do sprzedaży, ze względu na to, że będziemy przenosić to wszystko. Ech, czyli dużo pracy mnie czeka. A, czyli tak jak mówiłem, jeżeli kogoś coś zainteresuje, zapraszam. Do usłyszenia. Dobry lot.